Szanowni Państwo, zapraszam bardzo serdecznie do obejrzenia krótkiego filmu prezentującego wystawę zatytułowaną Źródła Marta Węg Malarstwo. Szanowni Państwo, znajdujemy się na wystawie prezentującej obrazy Marty Węg. Wystawa, jak wcześniej wspomniałam, zatytułowana jest Źródła Marta Węg Malarstwo. Zorganizowana została z okazji jubileuszu dwudziestolecia pracy artystycznej malarki. Patronat nad wystawą objęli pan Mariusz Węgrzynowski, starosta powiatu tomaszowskiego, i pan Marcin Witko, prezydent Tomaszowa Mazowieckiego. Organi- organizatorem wystawy jest Muzeum w Tomaszowie Mazowieckim imienia Antoniego Hrabiego Ostrowskiego. Wystawa Źródła adresowana jest do szerokiego grona odbiorców, a w sposób szczególny do tomaszowian, mieszkańców rodzinnego miasta malarki Marty Węg. Inspiracją twórczą do powstania obrazów, które prezentujemy na wystawie, były w dużej mierze plenery obejmujące powiat tomaszowski. Znajduje się tutaj około sześćdziesięciu obrazów. Odpowiadając na pytanie, jak ważne jest dla malarki to miejsce, posłużę się cytatem. Tomaszów. To tu wszystko się zaczęło. I życie, i szkoła, i malarstwo. Tu był początek, źródło, pierwsze fascynacje, zachwyty, malarskie inspiracje. Pierwsze obrazy, które stąd razem ze mną wędrowały w Polskę i w świat. Powstawały w różnych miejscach, obiektywnie pięknych, czasem uznawanych za cuda świata, a czasem takich, których wartość i urodę może tylko ja dostrzegałam, a ktoś inny nie widział jej wcale. Szanowni Państwo, dzisiaj oglądając wystawę mamy możliwość podziwiać urodę miejsc, którą dostrzegała sama malarka Marta Węgrzynowska, tomaszowianka, dla której Tomaszów stał się początkiem kariery artystycznej. Serdecznie zapraszam do obejrzenia wystawy, która potrwa do dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.